Maja to na pewno dziewczyna, która w pewnym sensie chce sobie ułożyć życie z mężczyzną, z którym jest.
Ubrałaś się bardziej, jakbyśmy mieli iść na dyskotekę, a nie do restauracji.
Nie podoba ci się? No ale nie do końca im ten związek jakoś tak się składa, tak jak ona sobie to wyobrażała. Co właśnie powoduje jej zachowania, które nie do końca są przez nią zaplanowane czy takie przewidziane. I idzie w jakąś przygodę.
Hej, no! Hej, mówię do ciebie!
Nie mów do mnie hej! No i dochodzi do jakichś konsekwencji, których ona się nie spodziewała. Gdzie pracujesz?
W firmie.
Ten człowiek, którego ona spotyka w barze, którego grał Łukasz Simlat, to jest bardzo krótka wymiana zdań, a ona jednak w pewnym sensie ufa temu człowiekowi i idzie z nim dalej w tę przygodę.
Chciałem, żebyś ze mną gdzieś pojechała, może nam zejść kilka godzin.
Ale będę mogła w każdej chwili wrócić. Myślę, że fajnie jak się spotyka po prostu kogoś na swojej drodze, kogo można kochać i kto ciebie kocha.